Siema, co my tu mamy? Audi S osiem. Czy to już jest ta stara niestety, albo dla niektórych stety, taki jeżdżący klasyk. Takich rzeczy pod maską jak tutaj zbyt często nie widzimy. Przynajmniej nie w tej nowej motoryzacji. V osiem, cztery dwa literka. Oczywiście w gazie, żeby dało się tym jakoś normalnie podróżować. Autko pewnie lubi z, no tak dwadzieścia litrów mi się wydaje, taką niezbyt ciężką nogą. No klasyk, klasyk, piękna felga, wygodne auto za swoich lat świetności, synonim luksusu i komfortu. Dalej dobrze się prezentuje. Konkretny wydech, cały z, z nierdzewny, ale zachowane są tłumiczki, więc kulturalnie, kulturalnie. Co myśmy tu robili? Robiliśmy szybki w tym aucie. To jest auto dosyć stare, które ma szyby podwójne, czyli to były jedne z pierwszych podwójnych szyb. Niestety, jak tutaj widać, no jeszcze nie mieli dobrej technologii robienia takich szybek. I ta folia się po prostu odwarstwia między jedną warstwą a drugą warstwą. Z czasem, no, że tak powiem, typowe w tym, w tym modelu. Auto dosyć ciężkie do przyciemnienia. Jakby ktoś miał takie auto i chciał sam przyciemniać, nie zabiera się za to. <laughs> W ogóle z daleka. E, jedyne co tu jest łatwe, o dziwo, to jest ta mała szybka i tylnia szyba, boczne szyby bardzo ciężkie. E, zobaczcie, jakby wygląda uszczelka w takim aucie. E, uszczelka nie jest taka typowa, to jest do, dokładana jeszcze jedna, podwójna jest uszczelka z jednej strony, tu i dopiero tu wchodzi. Wszystko dla wygłuszenia i komfortu. Auto jak na swoje lata, automat, pamięć foteli. Nie no, coś, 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 coś niesamowitego po prostu. Autko można powiedzieć na dotarciu, tylko trzysta tysięcy przebiegu prawie, więc jeszcze na pewno długo pojeździ w odpowiednich rękach. Dach, nie wiem, może wy wiecie, ale czy to jest solar? Znaczy fotowoltaika? Nie mam pojęcia, ale ciekawe, ciekawe. Eee, autko naprawdę, naprawdę jak na swoje lata było rewelacją, nawet jakieś kurde G P S-y, no wodotryski po prostu. Co myśmy tu robili? Szyby robiliśmy. Klient dzwonił do nas, czy jesteśmy w stanie w ogóle zrobić. Ja już robiłem to auto dwukrotnie, taki ten model, wiedziałem, że to jest po prostu troszkę trudniejsze niż, niż, w innych samochodach, no z racji na te właśnie uszczelki. Zobaczcie, tutaj uszczelka wychodzi tu, nie tak jak w typowym samochodzie, jest, wychodzi na szybę, a tam normalnie uszczelka jest schowana. Wszystko po to, żeby było ciszej. Plus do tego roletka, tak więc też jest boczek taki bardziej sztywny, że tam jak chcemy wcisnąć coś pod uszczelkę, jest to dosyć ciężkie. I muszę się przyznać, tylnią szybę w tym aucie robiliśmy trzy razy. Trzy razy robiliśmy tylnią szybę. Dlaczego? No, jak mówię, nie jest to typowy samochód. Tak więc ma sporo takich niespodzianek. Za pierwszym razem no, źle dogrzaliśmy folię po prostu, tak? Eee, zdarza się niestety każdemu aplikatorowi raz na czas po prostu, jak się ją wygrzewa tutaj, gdzie są takie mocno ją trzeba dokurczyć, no spierdzieliło się, była zmarcha, no nie może być takie coś, no jak włożymy folię do środka, no to e, będzie kicha. Druga akcja, jaka tutaj była, hmm, to się okazało, jak weszliśmy sobie do środka, nie zauważyliśmy tego wcześniej, ale tam, oto w tym miejscu tapicerka nachodziła, <laughs> tapicerka nachodzi na szybę. I nie dało się po prostu wcisnąć tej folii. Jest jakoś tak ciulowato dogięta, że się wydawało, jak włożyliśmy narzędzie, że wszystko będzie pięknie i ładnie, ale tak nie było. Tutaj nie wiem, czy też będzie widać. My tego nie zauważyliśmy na pierwszy rzut oka. Tu jest przyklejona jakaś taka taśma. Też i ten słabo ją widać, która nachodzi tak naprawdę na szybę. Co ciekawe, z drugiej strony tej taśmy w ogóle nie ma. Czy to jest jakiś aftermarket? Może. No może szyba była po prostu wymieniana. Może ktoś to zrobił z jakichś tam y, powodów. Y, nie mam pojęcia tak naprawdę, co tu się, dlaczego to się tak stało. Y, jest tam jakaś ten. Tak więc jak wkładaliśmy folię, folia oczywiście naszła na to. Nie chciała się tam dokleić, no jak już było kiepsko, no to, no to co? No to, no to się zrypało, no. Tak więc drugi raz folia była do wyrzucenia. Dopiero za trzecim razem trzecia sztuka wleciała. Już sobie poprawiliśmy, boczek docisnęliśmy, tą folijkę odkleiliśmy z tu troszeczkę, odgięliśmy. Szybka wleciała elegancko, bardzo ładnie e, siedzi. Musi teraz to szybko sobie od, odeschnąć i będzie pięknie. Tak więc mimo doświadczenia <laughs> człowiek i tak ma pełno niespodzianek. No to sporo takich nieprzewidywalnych rzeczy się dzieje. Ale auto na pewno teraz wygląda dużo lepiej, mimo naszych długich zmagań. Tak naprawdę auto było u nas w piątek.
W piątek zadzwoniłem do klienta po tym, jak się nam drugi raz nie udało wsadzić szyby, że auto musi zostać na weekend i trzy może, bo ja już po prostu nie miałem siły. Mieliśmy taki ciężki dzień, że jakbym wziął, podejrzewam, ten trzeci raz, w piątek spróbował włożyć tą folię do środka, to by wyszło z tego nic pewnie. Tak więc dzisiaj rano na spokojnie wymyliśmy sobie autko jeszcze raz, wyczyściliśmy sobie szybę jeszcze raz, yy, nałożyliśmy folię, dokurczyliśmy ją na spokojnie, potem włożyliśmy do środka, no i jest. Teraz prezentuje się dużo, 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 dużo lepiej. Tak więc zabierając się za przyciemkę, no też jest potrzebny taki spokój ducha. To jest jednak delikatna praca. No auto wygląda dużo lepiej. Prezentuje się znacznie lepiej z ciemną szybą. Wcześniej takie troszeczkę było, no, nie wiem jak to nazwać, smutne. Teraz jest taka prawdziwa limuzyna. No i z mruczącym V osiem, które naturalną śmiercią ekologów e, szybko wyginie. Okay, zabieramy się za następne auto. Czeka na nas duży S U V. Na razie.